Mam ser. Mam ten ser i już go nie mam. No nie mam go, nie? Chcę się go pozbyć! Nie jest mi potrzebny ten Wow! Jestem czarodziejem! Rozmnażam ser. Bardzo przydatna umiejętność. Ej, zostanę chyba seromenem. Jaka jest twoja super umiejętność? Laserowy wzrok! Latanie! Nie, umiem rozmnażać sery. Piu, piu! Nazywają mnie Seromen. Ale chuj nazwa. Hej, czy to kolejny symulator, gdzie mogę niszczyć różne rzeczy? Jak ja się cieszę, ja uwielbiam takie symulatory. No oprócz tego, tego nie mogę akurat zniszczyć, bo jest niezniszczalnym. Ej, czy to jest kiełbasa? To jest family friendly content. I wy zboczuchy, nie wiem, o czym pomyśleliście teraz, ale to jest tylko i wyłącznie kabanos! Czy tam kiełbasa, Hans, Wurst, niemiecka! A co mogę z nią zrobić? <gasps> Mogę rozmnożyć kiełbasę! Jeb seromana! Zostaję kiełbasomenem! O, i mogę frisbee rzucać. Fajnie, super, uwielbiam frisbee. Bardzo fajna rzecz. A i o co chodzi w tej grze? Ej, jaki mam zarąbisty w ogóle kalendarz! Ale pasztet. O, i mam rybkę. Cześć, rybko, chciałabyś zjeść kawałek mojej kiełbaski? Nie? Bądź wolna, jak orki z Majorki. Co ja jeszcze mogę zrobić? O, mam dzienniczek, fajnie. Mogę pisać kiełbasą? Chyba nie. <gasps> Mam pączki, które... Mogę, nie mogę. Mogę wrzucić do kosza? Recykling! Pączki ekipy! Robią wrażenie! No i tam, gdzie ich miejsce. Mam nawet pomidora. Pomidor. <gasps> Zobaczcie, zgadnijcie, co to jest. Pomidor i kiełbaska. No kiełbasa z pomidorami, zboczeńcy! Jak mogliście pomyśleć o czymś innym? Dobra, sranie w banie, gdzie tu się zaczyna? Tutorial, lecimy z tematem, bo nic innego nie mogę zrobić. Look at direction to keep the eye out things. Patrz na kierunki i miej oko na wszystko. O, to jest mój instruktor.
Oh, hey.
Ja się wypisuję z tego. No dobra, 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 jak już tu jesteśmy, okej, niech będzie.
Pussy are ultra important.
I very important, ja, mamma mia, bella, coś tam, coś tam.
Stop, ego.
Nie umiem włoskiego, przejdźmy dalej. Dobra, jak robię tak, to znaczy stop.
Tego.
Jak chcę, żeby szli, trochę to niezręcznie wygląda.
Mekei. Pasa ho hurry, howa hop hop hop.
Szybko, szybko, szybko. A mogę wyciągnąć pistolet i zacząć strzelać do cywili?
Ira, obedi.
Wtedy będą bardzo szybko szli. Mam nawet metkę. Co to jest za metka? Co tu jest napisane? Gucci? Zajebiście, mam rękawiczki z Gucci.
Oi.
A ja nie marnuję swojego życia teraz nagrywając z tobą materiał mój? Co ja mam ukazać? Stój! Stój, frajerze, w zielono ubrany!
Na, ora tida, frum frum.
Zabiłem go! Zabiłem! Mam moc zabijania ludzi! Wow!
Ja, ja.
Proszę iść prawą stroną tędy. Tak, bardzo dobrze. Bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Super. Poszło? Dobrze? Poszło? Stój!
Okay.
Stop! Stop!
Isole go, isa Okay, okay.
Chodź! Stop!
It's a koraba.
Stój!
Vroom, vroom.
Czemu mnie nie słucha?
That's a post.
Przecież przed chwilą czemu? Zatrzymaj się, bo cię normalnie zaraz nie mogę chodzić. Hej, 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 stop, stop, stop! Ej, no co jest? On tak szybko jechał?
Kaka.
Stop, stop, stop!
Gasa.
Teraz możesz iść, teraz możesz iść, teraz ci pozwalam!
Yeah. You
Zapamiętaj to sobie, kiedy ci pozwalam, kiedy nie. Szefie, kiedy podwyżka? Angry people won't follow instructions. Jebać angry people, to nie Angry Birds. Gouda? To jak ten ser cały. A może to jest stolica Afryki? Nie pamiętam. Dawno nie chodziłem na matematykę. Ja jestem od urodzenia gotowy na takie rzeczy. Wydaje mi się, że lepszego, jak się nazywa ten manewrman? Człowiek od świateł? <clears throat> Światłomen? Tak? To nie znajdziecie. Ty! Stop! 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 Idź. No, znaczy idź. Znaczy ty? Nie, ty chodź. Ty stop, stop. Teraz. Stop. Chodź. Uwaga, stop! Nie, to ty stój. Wychodźcie. Dobrze, dobrze mi idzie. <laughs> Ha, ale jestem dobry. <laughs> Wow! Dobra, jo, jo, jo. Zapierdzielajcie szybko. Go, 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 go. Jazda, jazda. Perfekto. Mamma mia. Bella ciao. Idą na jakiś konwent zwariowany. A ty chodź, na co ty czekasz, wariacie. Zapierdzielaj. Stop, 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 stop. A ty chodź, kurna. I to zapierdzielaj mi to już, ty z tym afro. Ty też, nerdzie zasrany. Myślisz, że masz okulary zajebistości, to ci wszystko wolno? Zapierdzielaj Naruto rana. Dobra, ty już, ty, stój, stój, stój. Ty stój! Teraz ty, bo ty za szybko, znaczy za długo czekałeś. No idź, nie patrz tak na mnie. Teraz ty, szybko, zapierdzielajcie, bo ludzie czekają. Jazda, jazda, jazda! Ty brzydka, ty brzydki! I ty też brzydka albo brzydki, nie wiem, nie znam się na tych płciach wszystkich. Stop! Gdzie? Dokąd to? Bileciki do kontroli. <laughs> Haha, taki żarcik oczywiście. Dobra, wy te, stop, stop, stop. Zapraszamy pana, owce, nara. Zapraszamy ponownie. Dobrze, idziecie, wy też jedziecie, wy tam stoicie. Ale jestem czadowy. Jakiś wynik osiągnąłem. O kurde, ile tego tu jest. Dobra, stop, bo się korek robi mi na ulicy. Szybko, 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 szybko. Naruto rany, Naruto rany. Nie, wy stop, stop, stop. Gdzie? Mandat chcesz dostać? Gdzie przyjechałeś mi tutaj na pasy? Jedziesz, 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 nie zatrzymuj się. Dajesz, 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 ale popierdzielają teraz. Wy idziecie szybko, feministki, dajesz, jazda, jazda, wasze 5 minut, teraz, szybko, tam. Dobra, wy też idziecie, pieprzyć ludzi. Wy jedziecie, macie pierwszeństwo, prawda? A wy tam? Dobra, stój. Dobra, jedź szybko, gościu. Puszczam cię, masz fajne okularki. Dobra, jedziesz teraz ty, szybko, szybko, szybko. Ty stoisz, ty lecisz, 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 lecisz. Jezu, co on ma? Parówki zamiast włosów, ale zajebiście. Ja rozumiem, że przeszczep normalnych włosów byłby za drogi, ale bez przesady, nie? Emeryci, czekacie. Idziecie, już, już, szybko, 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 szybko. Ty w VR-kach. Nie wiesz, że po ulicy się nie chodzi w VR-kach? Przestań trąbić na ciebie, bo ci zaraz pieprznę. No szybko, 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 szybko. Dobra, jazda, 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 jazda. VR dla krów. O!
Wow! Nikt nie wybuchł, nikt nie został przejechany, taki dobry jestem. Ale ty, jak ja jestem dobry w tą grę. Ja cię, ja mogłem zostać cholernym kierownikiem nadzoru ruchu publicznego czy czegoś tam, a nie YouTube i Simsy czy jakieś inne gówno. O, coś się drugie... <gasps> Wow, fajnie, i co se mogę to w dupę wsadzić, ale dziękuję bardzo. Żenem pa, w ogóle ruchanko i te sprawy, dobra. Wow, mamy naloty! Naprawdę? Będę mógł jak w Call of Duty przyzywać nalot desantowy? Zarąbiście. Już mi się podoba ten Paryż, tam się nie pierdzielą. Jak ludzie się nie słuchają, to od razu ich tam z grubej rury. Ja to mówkę od razu puścić na ulicy. Piękny ten Paryż, też mają parówki. Paryżanki się nazywają. Dobra, ty stoisz, ty jazda, ty stoisz, ty jedziesz, ty idziesz, ty stoisz. Super! Wyglądasz jak ten jeden taki youtuber, co wiesz, robi cały czas takie filmiki o hagim wagim, nie? Ty też wyglądasz jak on. Co jest, jakaś moda w tej Ej, co to? Spieprzaj! Nie! Chodź! Nie, chodź, chodź! Spieprzaj! O, dobra, pozbyłem się. Proszę, chodź. A ty co się zastanawiasz nad swoim życiem? No chodź, no przecież pokazuję ci, nie? Pokazuję ci, żebyś speeda odpalił, a ty jedziesz jak pierdoła. Cholerni bucket komeni. Kolejny odcinek o Huggy Wuggy, szybko biegnij z tą parówką. Trochę przypał. Nie, wypadł z tym. Ale dajesz, ale dajesz! Na co czekasz? O kurde, bo już się mi ludzie niecierpliwią. Dobra, jedziecie, jedziecie, jedziecie. Dobra, ty poczekasz, pierwszeństwo mają piesi, im się nie śpieszy widocznie za bardzo. Nie, stój! Stój! Nie! Przynajmniej nikogo nie potrącił, prawda? Dobra, no to stój, a wy chodźcie. Chodźcie, już nie denerwuj się. Co, na co ty czekasz? Na co trąbisz? Tam masz jechać, masz pustą drogę. Co ja ci muszę pokazywać? Jak ja cię trąbnę zaraz, to się twoje życie smutne skończy. Nie, Luigi, słuchaj, ja cię rozumiem, ja cię szanuję, ja rozumiem twoją stylówę, nie? Nie wiem, że ty z Francji pochodzisz, trochę dziwnie wyglądasz, ale słuchaj, możemy zmienić tą robotę, w sensie, myślałem, że to jest dla mnie, ale tak w sumie jak patrzę na to wszystko, to tak wydaje mi się, że się nie bardzo odnajduję tutaj w tym wszystkim.
Traffica è crazy. <laughs> In casa blow. No, sorry. Boom, wow, wow.
Co ty mnie teraz chcesz na ruchanko wziąć? Ja się nie godzę na takie rzeczy. Słuchaj, miała być kasa, a nie ruchanie.
Okay. Maybe so vati sola.
Dobra, weźmy, umawialiśmy się, nie bądź taki. Poza tym nie jesteś w moim typie, nie? Nie bierz mnie na smutne oczka, bo to na mnie nie działa.
Me sakura si fare lisciato.
Co tu się dzieje teraz w tym momencie? Co to było niby? To miał być samouczek? Czy to jest jakaś fabuła? Może wstęp do czegoś? Mogę nawet w nocy odpalać, ja pierdzielę. Czy to jest multiplayer? Oh my god. Wy to czaicie, że tutaj jest multiplayer w tej grze? Kiedyś będę musiał to obczaić. Ale to zależy od was, czy zostawicie komentarz i łapkę w górę, czy będziecie chcieli tego więcej. Bo jak nie, no to już się pewnie nie pojawi ta gra i będzie smutno. Szantaż emocjonalny. Czemu jeździsz w okularach przeciw... Nie, stój, Dobra, jedź. Czemu jeździcie w okularach przeciwsłonecznych w cholerną noc? Kazać ci popierdalać, a ty stoisz jak jakaś frajerka. Już, zapierdzielać, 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 już, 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 już. No idź, no idź, no, na co ty czekasz? No, bagietkę ci wsadzić dupę mam, czy co? Poczekaj, chłopie. Szybciutko, ty poczekaj, brzydka. Co się denerwujesz? Nie patrz tak na mnie, bulwaciasty. O, zombie! Co? Jak się pozbyć zombie? Nie!
Nie! Fuck you! Wypadł stąd! Już, już pozbyłem się zombie. Spokojnie. Apokalipsa odwołana. Wyjdziecie. Ty stoisz, dziadzia. Chodźcie, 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 chodźcie. Ale szybko, szybko, szybko. Na co ty czekasz? Naruto, Naruto, Naruto! Już, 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 już! Bo kolejny odcinek Dragon Balla leci. O nie, zombie! O kurde, stop! Pomidor! Dobra, jest! W Dying Lightie nie mieli pomidorów, dlatego niestety, ale zombie zaatakował. O nie, kończą mi się! O, nie mam czym rzucić! O, jasna dupa. Dobra, zapraszam. Dobra, zamknij się. Jedziesz. Bardzo dobrze, pozbyłeś się mojego problemu. Pozbądź się tego kolegi mojego. A to mogłem go tak, uuu. Nie mam czym rzucać do tych frajerów. Klepnij go, dziadek, klepnij go. Idziesz, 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 idziesz. Rozjedź mi go. Hadoken! Pan z pizzą na głowie, zapraszam. O kurde, robi wrażenie. Co to za jakiś manifest jedzenia? O co tu chodzi? Ale ciśnij, kurwa, no na co ty czekasz? Ja ci macham. Już mnie ręka boli od tego machania. A w ogóle kiedy zostanę pracownikiem miesiąca? He? Czy mam sobie to parówkę w dupę wsadzić i wtedy dopiero mnie ktoś doceni? To jest lepsze niż jakiś kanał tam podróżniczy. Podróżuj z Sharikanem. Nie dość, że nauczy was o tym, jak kontrolować ruch uliczny, to jeszcze pozwoli wam i pokaże, jak zwiedzić cały świat. Dobra, ty stój. No chodź, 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 chodź. Ty chodź, ty stój. O, Jezus, hej! Chodź, dziewczynko z zapałkami. No chodźcie, no już, już. A wy chodźcie. Chodź, ty z parówkami. Śliczny jesteś. Muam, dałbym ci buziaka, gdyby nie to, że jesteś taki paskudny. Bla, bla. Co ty, dziadu? Do mnie rzucasz? Taki jesteś? Stój! O kurde, nie! Nie, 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 nie! O ty gnoju, taki jesteś? Bo ta pani się niecierpliwi, ja wydaje mi się, że ona zaraz kogoś przejedzie. Stój, stój! No ja ty gnoju. <laughs> Haha! Złapałem to! Zamknij się! Oj, przepraszam, to nie do pana miało być. Zamknąć się. No i kurwa, gdzie jedziesz? Mi tu ludzie chodzą. Idziecie, szybko, już. Chodź, jedziesz. Szybko, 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 Admiros, kolejne odcinki, szybko, ciekawostki trzeba robić. Na co ty czekasz, chłopie? Lecisz, lecisz, jedziesz, bo ludzie czekają. <laughs> Admiros, <clears throat> zmieniłbyś tego diesla. Ja pierdzielę, chłopie, czym ty jeździsz? Dobra, co ja się będę oszukiwał więcej? Tylko jedna. Ej, to mi nawet na kawę nie wystarczy w Starbucksie. Ja pierdzielę, zrywam tą umowę w takim razie. A ty, słuchaj, gościu, no. I lepiej słuchaj.